Cześć, tu Mangi i witam was w Buckshot Roulette. Czy da się przejść Buckshot Roulette bez używania itemów? Dzisiaj sobie to sprawdzimy, zobaczymy i nie wiem, ile będę potrzebował prób, ale to będzie dosyć ciekawe. Oprócz wpisania God podobno da się jeszcze spróbować na przykład dealer wpisać, czyli wziąć tożsamość naszego przeciwnika i być może coś się stanie. Prosiliście mnie, żebym to sprawdził. No i wtedy nic się nie dzieje, nie możemy przejść, no bo nick zajęty. Pewnie z tego samego powodu Boga nie mogliśmy wybrać. Jak już to sprawdziliśmy, to informuję, że nie będziemy używać pigułek, być może później to zobaczymy. Tak to chciałbym przejść po prostu w naturalnej kolejności, naturalnych H P i tak dalej, które gra nam oferuje. Przejść tę grę bez używania itemów i zobaczyć, kiedy mi się to uda, czy mi się to w ogóle uda, może mi się w ogóle nie uda, no zobaczymy. To co, wpisujemy jakiś nick, jaki mogę jeszcze wpisać nick Getsuu, mogę wpisać nick, jeden z moich nicków, drugi kanał też, Getsuu. Na szczęście mi nie zablokowali, nikt mi nie zajął tego niku i lecimy. Polegamy wyłącznie na szansach, itemy idą do piachu. Pierwsza runda nie powinna niczym się różnić. Skoro mamy jeden w sumie nabój, mamy dwa ślepaki, trzy naboje łącznie, to najlepiej by było, gdybyśmy pierwszy strzał próbowali w siebie. Może się to skończyć różnie, trzydzieści trzy procent szans, że trafimy sobie w łeb, ale <laughs> zobaczymy, jak to pójdzie. Uwaga! No nie! I walnąłem sobie w łeb. Teraz nie wiem, jak będzie z tą pierwszą rundą. On musiałby popełnić błąd, żeby mógł to w ogóle wygrać. Teraz sobie strzela w łeb, to nie ma większego znaczenia, bo dwa ślepaki są, więc nie wiem, po co to robi. No i co, ponownie? O, ale nudny jesteś. Za to teraz mamy trzy naboje, dwa ślepaki. To postaramy się w niego celować. Aczkolwiek ta pierwsza runda się nie zapowiada. Ona z wszystkich rund jest najbardziej taka losowa, bo E, sami widzicie, trzydzieści trzy procent i mu weszło. No i teraz jest jego kolej, musi sobie strzelić w łeb albo nam pięćdziesiąt procent musi nam ślepaka wywalić, żebyśmy przeżyli. Uwaga! Jest, ślepak wszedł, udało mi się, poszczęściło mi się. Teraz musi mi się poszczęścić, że mu zadał. Dwa naboje są i jeden ślepak z tego co liczę, więc jest duża szansa, że on oberwie, ale wciąż ślepak może się zdarzyć. No nie, no wywalamy. Pierwsza runda jest za nami. Oczywiście tutaj itemów nie było. Itemy dołączają od drugiej rundy. I ja nie mogę już ich używać. <laughs> Zobaczymy, jak to pójdzie. Nie mogę się poleczyć, on może wszystko. Jak mu się trafią jakieś niesamowite itemy, to mnie zgnoi bardzo szybko. E, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Żeby nie było, ja sobie item będę odkładał najdalej od siebie, żeby było widać, żeby nawet nie korciło ich używać. Niech będzie w ten sposób, więc papieroski, dostaję piłę tutaj, odkładam i e, próbuję teraz to zrobić. Cztery życia, jeden jeden jest to prosta decyzja, wali mu prosto w łeb w tym przypadku, nie ma co się za bardzo zastanawiać, lepiej nie brać ryzyka na siebie, a może jeszcze jest szansa, że on sam sobie walnie w łeb. Nie no, ślepak wszedł! Ale chamstwo, nie dość, że masz itemy po swojej stronie, a ja nie, to jeszcze ci się ten ślepak wszedł. No to szansa była tu po jego stronie, oberwałem niestety, jedno życie straciłem.
I sprawa się robi coraz bardziej gorąca. No akurat szansa pięćdziesiąt pięćdziesiąt yy, średnio mi tu ugrała. Może mam dzisiaj jakiś unlucky dzień, zobaczymy. Wyjmujemy itemy oczywiście jak najdalej. A i znowu widzimy umowę od Boga, jakby coś się stało. A jak wiemy, się stało prawdopodobnie, skoro jest zakrwawiona. Mamy znowu pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale inne rozłożenie naboi jest. To wciąż są szanse, nie? Ale wciąż wolę ryzykować na nim, a nie na sobie. Jeśli zdarzy się tak, że będzie ślepak, to jest wciąż szansa, że on na siebie na przykład wykorzysta <laughs> albo coś, bo to A I tutaj może różnie działać, więc ja wolę te pięćdziesiąt pięćdziesiąt wykorzystać na niego. Proszę bardzo. No niestety ślepak wbił, więc szanse są znowu po jego stronie. Ma naprawdę koleś farta. Jeszcze piwo wypił, co mu wyleci? Wyleciał mu nabój, więc ma pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale może jeszcze podejrzeć ten nabój. No i raczej ma teraz ślepaka, no, no nie wiadomo, no pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie? Ale skoro był nabój wcześniej, no ślepak. A ślepak mu się trafił. No i teraz nabojem we mnie. Rób co musisz, rób co musisz. No i temy masz po swojej stronie, to masz łatwiej. I ciężko się tak gra, ale wydaje mi się, że mimo wszystko byłoby wciąż możliwe wygranie, no tylko granie bez itemów to jest już full R N G. Jak ktoś narzeka, że gra jest za bardzo losowa, za bardzo polega na szczęściu, no to właśnie itemy zawsze, o, trzy do dwóch. Itemy jakoś to potrafią manipulować tymi szansami, ja nie jestem w stanie nic zrobić. trzy do dwóch, no to walę w niego, no to jest najlogiczniejsza decyzja. Musi mi to szczęście dzisiaj siąść. Udało mi się raz walnąć, to teraz ma pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Liczymy na to, że nie uda mu się zrobić tego, co chce. Wypalę sobie papieroska, więc sobie jeszcze uzdrowił H P. Ja mam dwa życia. A, nie mogę sobie uzdrowić. Ma tam jeszcze chyba jednego papieroska. Więc czy to jest w ogóle możliwe do przejścia? Ja chciałem dzisiaj temu podołać. Uwaga. O, ślepak mu wszedł. Mm, no to teraz jest duża szansa. O, znowu w siebie! To było idiotyczne. <laughs> Przecież miał dwa do jednego, nie? To dlaczego w siebie? I znowu jest jego tura. Może wypalić sobie papieroski. A, ważne, że się wystrzelał z itemów. To nie jest wciąż dla nas zła sytuacja. A, i teraz ma ostatni po-, nie, czekajcie, ma jeden jeden. Dobrze myślę? jeden jeden. pięćdziesiąt procent. Może mu ślepak wejść. Ślepak! Jest, ślepak wszedł. Akurat dwie szanse miałem. Jeśli teraz bym nie trafił, to bym przegrał tę rundę. No to ostatnie, ostatni nabój to jest... No nabój. <laughs> Ślepak poszedł, to mu po prostu walimy w łeb. I będzie rozdanie następnej temu, które nas za bardzo nie obchodzi. Trzy życia ma, ja to słabo widzę, aczkolwiek nie idzie mi aż tak źle, jak myślałem, jak na fart, który, e, którego nie mam. Widzicie, że nie lecę full na farcie, czasem coś się nie udaje. E, wyjmiemy sobie itemki, nie ma to znaczenia. Mm, i co mamy? trzy do trzech, znowu pięćdziesiąt procent. E, zaczynamy to co? Raczej na niego, nie? Niestety można nam kajdanki założyć albo podejrzeć sobie, to mu dużo ułatwia w tej kwestii na szczęście. Będzie musiał dać dwa strzały, nie ma żadnej piły, to dobrze. Ryzykujemy na nim. pięćdziesiąt procent, że wejdzie. Ślepak, ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje, ale za każdym razem jak jest pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, to walę mu ślepakiem. Jeszcze może podejrzeć nabój. Jeszcze kajdanki mi dał, nie, nie, nie. Jeśli mu teraz wejdą dwa naboje, to nie żyje.
Dobra, pierwszy wszedł. I teraz drugi nabój. Rób co musisz. Siebie? A, ślepak muszę. No i ma jeszcze jedną rundę. No nie, nie. <laughs> Niestety, moi drodzy. Ale noc jest jeszcze młoda, to jest druga runda, najgorzej będzie przy tej trzeciej, bo ona już jest taka permanentna, no wtedy przegrywamy i elo. No kurde! Siadło mu. Zgubiłem się w tych szansach. Z tą drugą rundą, jak mówiłem, to jeszcze nie, możemy ją powtarzać, ale trzecią musimy zrobić za pierwszym razem bez itemów. To... <laughs> Nie widzę tego. Musimy się tak strzelić w statystykę. Najpierw mamy pięćdziesiąt procent, okej, udało się. Potem ile będzie? sześćdziesiąt procent? To też, że nam się trafi, to też takie średnie. No, ślepaki se wywal tam. Kajdanki. Dwa do dwóch. To niech nam siądzie nabój, niech nam siądzie. Uwaga. Siadło. Drugi raz siadło. I nie ma żadnych papierosów, którymi mógłby się wyleczyć. Co najważniejsze. No a kajdanki, czyli prawdopodobnie mnie ustrzeli i zobaczymy. Ma tyle pił, że może... O! Dobra, w siebie. pięćdziesiąt pięćdziesiąt ma. Yy, I używa piły. Używa piły. Na drugi strzał. Nie, no do końca leci, teraz do końca leci. Na pewno mnie trafi za dwa. O! No i teraz jeszcze może użyć piły kolejny raz, bo ja mam kajdanki. Nie ma tutaj żadnej blokady tego typu. <laughs> Te piły to mu się też przyfarciły. Ja się cieszę, że nic pod H P nie dostał, bo chyba to mnie najbardziej denerwuje, aczkolwiek no będzie boleśnie. Uwaga. Niestety, nie mogło być inaczej, słuchajcie. Ale to jest jeszcze do wygrania. <laughs> Jak się jeszcze pofarci z itemami, na przykład dostanie jakieś piwa same albo coś, to możemy jeszcze to porobić. My dostajemy piły też. Co nas to obchodzi? trzy do dwóch. I żebyśmy to zrobili, to on musi zmisować. Na razie i tak mamy większą szansę, żebyśmy, że możemy jego walnąć. I się udało. I jeden H P ma, nie może się uleczyć w żaden sposób. Nie dostał papierosów, to jest git. I ma pięćdziesiąt pięćdziesiąt, że nas trafi za dwa H P. O nie, może sobie zobaczyć lupą jeszcze. Dobra, przegraliśmy chyba. Przegraliśmy. <laughs> Nie. O, w siebie. W siebie teraz. I już nie ma lupy. Ale ma jeden ślepak i chyba dwa naboje. No to wychodzi. No i się walnął! Przeszedłem drugą rundę bez itemów. Było trudno, za trzecim razem dopiero się udało, albo czwartym, ale się udało i teraz muszę od razu przejść za pierwszym razem trzecią rundę. Wtedy udowodnię, że da się wygrać bez itemów, ale no nie. <laughs> Będzie za trudne to i musimy polegać na tym, że on popełni jeszcze jakiś błąd, a my żadnego. Na krawędzi życia i śmierci podsuwa się, co musi się podsuwać. Odcina potem kabelki z defibrylacją i lecimy. Skupienie teraz. Czy R N G nam się trafi? Pyk. Piły wyjmujemy. Piły niekoniecznie coś w piwnicy, bardziej coś w barze może piły.
O, i lecimy. Mamy dwa ślepaki, jeden nabój. To raczej w siebie będziemy celować, co? Najlogiczniej byłoby w siebie bić teraz i zmienić szansę na pięćdziesiąt procent i w niego walnąć, ale wciąż możemy sobie zadać obrażenia, a wtedy ślepaki... No on też dostanie nowe itemy niby, nie? Ale nie użyje tych piw. Piwa mu zostaną na później. Wiecie co? Chyba zaryzykuję i w siebie. Mimo wszystko w siebie. Uwaga. Dobra, ślepak. Trafiła się szansa. Szczęście jest po naszej stronie i walimy w niego pięćdziesiąt procent, że będzie nabój. Dobra, udało się, siadło i te piwa teraz już mu nic nie zmienią. Walnie po prostu ślepakiem w siebie, ale potem dostanie i te... A, jeszcze ma papierosy, no tak, no to uzdrowi sobie. <laughs> To przynajmniej mu item zmarnowaliśmy. To żeby same piwa dostał teraz, albo coś. To może jakoś to jeszcze będzie, no. Chociaż z drugiej strony same piwa. Zobaczymy, czy on jest tak bystry, żeby ich używać do ostatniego naboju, czy coś. My sobie powyjmujemy piwka. Ojeju, cztery do czterech. Ech, i szansa po naszej stronie. Jak ryzykujemy? Na nim ryzykujemy. I liczymy na jego błąd. pięćdziesiąt procent. Nie siadło. Nie siadło, ale on ma teraz większą szansę na walnięcie. Jeszcze nam daje kajdanki, nie! <laughs> Jeszcze ma papierosy i ma kolejną partię kajdanek. Ale, o, chleje! Gościu, nawalony będziesz. Wywala wszystkie? Ślepaki chyba wywalił już z puli. Ślepak, ile tego wywalił? Mi się wydaje, że, że jeszcze został ślepak albo dwa. Już się zgubiłem z tym, tyle tego użył. Ślepak akurat na mnie wszedł, ale frajer jesteś! Frajer tyle wykorzystał tego, ale teraz mi mu wejdzie nabój. Ej, w siebie? I ślepak też wszedł. To może wywali wszystkie naboje z puli? Nie. Okej, okej. <laughs> Okay. Bardzo dziwna decyzja tutaj była. Ja już nawet się w tym pogubiłem, bo tyle tych piw poużywał, że nie nadążyłem dosłownie, nie? Użył mi życie, itemy, ja nie mam miejsca. Jak nieszczęśliwie. Co on tam dostał? Lupę, pił, piwo, piłę dostał. Nie będzie to dobre. Nie będzie to dobre. W niego pocisk. Nie, ślepak. I ma bardzo dużą szansę, że teraz wywali nam bułę. Jeszcze używa kajdanek. <laughs> Nie, no. Wszystko uży. Jeszcze może się poleczyć tymi papierosami. Trzecia runda jest przewalona. <laughs> No, rób co musisz. Za dwa H P. Uczciwie przyznaję porażkę. Zostało mi też dwa H P, bo on ma tutaj papierosy do wyleczenia się w razie czego. Jeszcze ma jedną turę, jeszcze ma kolejnego tam. O, w siebie. <laughs> Walnął sobie w łeb. Weszło, ale ma papierosa, przynajmniej zużyje. Dał mi darmowy traf tak naprawdę. Tylko z tego wszystkiego ja się pogubiłem w szansach już. W szansach na szympansa. Moją szansą jest mu jeszcze coś uwalić. Muszę się chyba skupić bardziej. Ślepak wszedł. Mi się tak właśnie wydawało, że już dużo poszło i tak tych naboi. O, używa papierosa. No to teraz pewnie użyje piły. I ostatni nabój, jeśli jest nabój. Tak. I koniec. Koniec. Do widzenia.
A, jeszcze żyje, mimo że dwa H P mi zabrał, to jeszcze miałem dodatkowy ładunek na takie okoliczności. A to tak działa. Jeszcze mi się taka właśnie sytuacja nie zdarzyła, żeby zbił mi ten jeden piorunek więcej. Are you ready? Odcinaj mi defibrylację. To nawet dostałem jedno życie w gratisie, co jest całkiem lucky dla mnie. Nic mu nie dało to zwiększenie obrażeń, a zmarnował item, który i tak teraz nie ma żadnego znaczenia. <laughs> A, musimy jeden H P zadać. Ma za łatwo, ma za łatwo i ma za dużo zdrowia. Nie zrobimy tego. Ma całe H P. Za dużo zdrowia to mało powiedziane. cztery do dwóch. Dwie trzecie szans, że mu walniemy w łeb. Co potem? Ma kajdanki, ma piwo, ma papierosy, to sobie uzdrowi to. Jakby teraz dostawał same piły, to byłbym w niebie. No nie, no uzdrowi się. Kajdanki, ma dwa trafy. Jeszcze piwo wywala, co wywala? O, ślepak wywalił. To tak już zmienił szansę, że tragedia tu będzie. Chyba trzy zostały. No, do widzenia. Dziękuję. Słuchajcie widzowie, ja spróbuję jeszcze pokombinować w tej trzeciej rundzie, może mi się uda trafić w tę szansę, bo jestem mega ciekaw, czy to dałoby się mimo wszystko przejść. To jest tak nierówna gra, ja o tym wiem. Ktoś by powiedział, że głupia i miałby rację. Ej, jestem w trzeciej rundzie, ona też się powtarza, a to nie wiedziałem, że tak to działa. To dobra, no to nie jest źle. Czyli po prostu huntujemy na podejście perfekcyjne, z itemami i nie tylko. Pustak. Dobra, pierwszy cios jest. O, drugi cios też jest, tylko niestety ma papierosy. Sam też sobie podejrzy lupą, co jest, więc straty tutaj będą, bo jeszcze z piłą to skombuję. Jeszcze kajdanki da. <laughs> To już chamem trzeba być. No naprawdę. O, w siebie. A mi się wydawało, że większa szansa na nabój była, ale dobra. Ale widział po prostu lupą, co jest. Bardzo interesujące. I piła. Piła? Nie! Dalej w siebie! Wszystkie ślepaki wywalił. Ale też lupę wykorzystał, więc oberwiemy za dwa. I znowu w siebie! No przecież to było idiotyczne! <laughs> Co to za podejście jest? <laughs> Dobra. Jeszcze mam kajdanki. Powiedz, że jeszcze raz w siebie wywalisz. No nie, no teraz już na sto procent za dwa H P mi walnie. Ale będziemy wyrównani. <laughs> No to ciekawe dosyć. Nie, jeszcze ślepak wszedł i co to za złote podejście? Ja się uwolniłem i walę w niego. Masz w łeb. <laughs> To jeszcze dwa razy muszę mu zadać obrażenia i wygram bez użycia itemów. Ale ile trzeba mieć szczęścia, żeby... No i znowu we mnie, ups. Yy, ile trzeba mieć szczęścia, żeby od początku do końca tak przejść każdą rundę bez śmierci. To już sobie nie wyobrażam. Piwo. Ale to może być to podejście. Wystarczy, że dwa razy go walniemy, a on nie dostanie żadnych papierosów. Uwaga, co do... Dostał dwie paczki!
Ale z drugiej strony czekajcie! Jeśli ja teraz go trafię, on nie będzie mógł się uleczyć. Bo już yy, na tych ładunkach nie da się wyleczyć. Mam dwa ślepaki, trzy naboje. Proszę, żeby szansa była po mojej stronie. To on się nie wyleczy wtedy. Uwaga! Jest! Jest! Zrobię to bez itemów, zrobię to bez itemów. Musi jeszcze jeden cios wejść. On ma kajdanki i inne rzeczy, więc może mnie nieźle poobijać, ale nie ma piły. I to nawet nie zajęło mi tak dużo, no ale zobaczymy jeszcze. Nie chcę tutaj chwalić dnia przed zachodem dupy, bo <laughs> może się okazać, że on mi tutaj ka- kajdanki tu da, tu papierosy, to mu nic nie zmieni. A, gówno sam by tam, tam dodasz. Tak trzeba było to zrobić, dobrze itemy się trafiły. Żeby ci jeszcze więcej teraz w kolejnej rundzie papierosów, jeśli w ogóle będzie taka runda, wyskoczyło, tego ci życzę. Dobra, dodał i jak to się ma, wypiwa pi- wypija piwo. Nabój wystrzelił, więc może ślepakiem teraz we mnie trafić. A, w siebie woli. Okej. Wywalił to i to. No i znowu w siebie. Uwaga, czy się zabije? Znowu ślepak wszedł mu. I we mnie, nie ślepak. No niestety, nie siadło. Ale jeszcze jeden, jeden punkt obrażeń muszę mu zadać. I to tyle, to jest koniec wtedy. Dobra, porcja itemów. Wyciągam piwo. Wiadomo, że to nie ma znaczenia. I jak teraz rozkład szans wygląda? Ślepaków i nie tylko. Yy, cztery do dwóch. Okej, walimy w niego. Jest bardzo duża szansa, że uda nam się dwie trzecie. <laughs> Proszę, jak teraz nie wyjdzie, no to może w następnej wyjdzie. On jeszcze lupę ma i kajdanki, więc może nas nieźle przygwoździć. Ale to może być decydujący strzał. Uwaga, czy się uda? Czy przejdę grę bez itemów? Nie! Ślepak wszedł! <laughs> Nie wierzę! Ale mi zrobi, zrobi teraz pogrom. Jak będzie miał teraz pocisk, to użyję piły? No nie. No i ma kajdanki, drugi strzał mu musi wejść. Proszę, przecież to już było wygrane. Naprawdę, to już było to podejście. <laughs> Jesteśmy w tej samej sytuacji. Obydwaj nie mamy defibrylacji, yo, nawet rapuję, jak nie czuję. I teraz, żeby mu się nie poszczęściło, proszę, musi ten ślepak wejść. A raczej będzie pocisk. No, to raczej przegrane jest jednak, kurczę, już miałem nadzieję, te kajdanki. Nie. Niestety, przegraliśmy, moi drodzy. To było prawie wygrane. Jeszcze raz chcę doprowadzić do takiej sytuacji. Ona była prawie że idealna. Dwie trzecie szans, że trafimy pocisk, ta jedna trzecia mimo wszystko wleciała, no. O Jezus. <laughs> O. Jeden zaliczony. Temki się zapełniły, same kajdanki ma. cztery do czterech. Proszę, żeby teraz szanse weszły, bo pięćdziesiąt pięćdziesiąt jak jest, to różnie bywa. Żeby weszły szanse. Lupę ma jeszcze i piłę, więc dużo mi zada. No nie, czemu tak często tak jest? O, w siebie walnie i, i pocisk. A, ślepak.
Pocisk! <laughs> Nie ma papierosów, żeby się odnowić. Ej, słuchajcie, jeśli jakimś cudem teraz nie dostałby papierosów, to jest szansa, że w następnej turze nie zdąży się uleczyć, jak potem je dostanie. Celujemy w niego. Dobra, mamy, moi drodzy. W następnej turze jak go walniemy, to mamy złote R N G. Już papierosy nic mu nie pomogą. Nic a nic. No, ślepak. Złote R N G, złote R N G, poproszę, <laughs> bądź tutaj, pobłogosław mi to podejście. Chciałbym udowodnić, że da się wygrać. Lupę dostał niestety jeszcze trzy do dwóch. To żeby siadło, sześćdziesiąt procent, że trafimy. Nie ma nawet papierosów, więc i tak jest git. trzy do dwóch, walimy w niego. Ma kajdanki niestety, więc słabo jest. Dobra, udało się, już się nie uleczy. I wystarczy, że raz go trafimy. Znowu jest ta sytuacja. On niestety dużo nam może zadać. Jeśli da kajdanki, może nam dwa razy zadać i wtedy już umrzemy, ale jeszcze ma lupę do tego, więc ma jedno podejście pełne, ale wystarczy, że raz go jakoś trafimy. Oj. To ma dwa do dwóch. Patrzy co jest. Najwyżej piwa użyje albo na siebie. Zobaczymy co zrobi. Dobra, jest pewny, czyli zada mi i będziemy... Kto pierwszy trafi. Jeszcze będzie miał jeden strzał. Przez kajdanki. Dobra. I teraz decydujące podejście. Znowu w tej sytuacji jestem. Trudno do niej doprowadzić, ale sama w sobie też jest trudna. No i teraz jest większa szansa na ślepak, więc zobaczymy, czy jeśli we mnie walnie, to raczej ślepak pójdzie, ale jeśli w siebie, to, to może być kiepsko. Jeszcze piwo ma, pamiętajmy. No. Ślepak wypuszczasz, czy co wypuścisz? Ślepak, nie, pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Uwaga. W siebie. Jest! Odstrzelił się, moi drodzy! Udało mi się wygrać bez itemów i to jeszcze on zadał sobie decydujący cios. Przegrywa! Bez itemów wygrałem tę grę. <laughs> Da się to zrobić. Z piętnaście podejść potrzebowałem, co zresztą zobaczycie chyba na ekranie końcowym. I też żadnych itemków nie użyłem tym podejściem. Ja pierniczę, da się to zrobić. Ale no nie, no to jest już czysta, po prostu czyste szczęście. Tu nie mamy, nie mamy żadnego wpływu praktycznie. Nasze decyzje i tak są najlogiczniejsze, ale tutaj szczęście musi zadecydować, czy nam się trafi, czy nie, sami widzicie. I szczęście zwłaszcza do itemu, bo my nie możemy z nich korzystać, a to jakie on dostanie, to inna sprawa, jakie wykorzysta, bo też musi, musimy mu pozwolić na zrobienie błędów. Faktycznie dwadzieścia dwa razy drzwi wywaliłem, chciałem jedenaście razy powtarzać podejście, na to wychodzi, bo dwoje drzwi jest. Nie wypaliłem w ogóle cygaretów, tak samo piwa, tu też nie ma informacji o piłach czy jakichś innych rzeczach, ale moi drodzy, udało się. czterdzieści osiem tysięcy, nie wiem, czy to jest najniższa kwota, czy nie. Jeszcze chciałbym się tylko odnieść do tego, że jak weźmiemy sobie piguły, to mówiliście, że wtedy tutaj nie ma tego gościa palącego i tak zastanawiam się, czy on sobie odnawia tutaj H P jak pali, ale w każdym razie go tutaj nie ma, to mi też ostatnio umknęło w odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że mimo wszystko fajnie wam się takie Typowo pod same szanse wyzwanie podobało. Słyszymy się, jak będzie jakiś update albo coś ciekawego. Zapraszam też do Inscryption, podobna bardzo gierka i o wiele lepsza. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!